Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i w dzisiejszym filmie poruszymy trochę taki bardziej techniczny aspekt Amazona KDP, ponieważ wiem, że macie z tym problem, dawaliście mi znać, dlatego postanowiłem nagrać taki film dla Was. Mianowicie powiemy sobie o tym, jak możemy tworzyć wyjątkowe manuskrypty, łącząc kilka, czy tych pobranych na przykład z Creative Fabrica, czy stworzonych własnoręcznie w jeden i to niekoniecznie po prostu w ten sposób, że łączymy jeden i drugi, tylko wyodrębniamy sobie poszczególne strony z jednego, z drugiego i mieszamy je ze sobą w ten sposób, żeby powstał nowy, zupełnie nowy manuskrypt, który będzie inny od wszystkich na Amazonie. Powiemy sobie również, jak zmniejszyć rozmiar takiego manuskryptu, bądź go zwiększyć i tutaj nie chodzi mi o rozmiar pliku, tylko chodzi mi o format tego pliku, czyli jeżeli pobieramy sobie środek z Creative Fabrica, który ma format 6x9 i drugi, który ma format 8,5 na 11 i chcemy je razem skleić, to jak to zrobić? Powiem Wam, jak to zrobić, nie mając nawet Canvy Pro. Powiem Wam również o tym, jak możecie stworzyć sobie środek, który ma powyżej 100 stron, bo jak wszyscy wiemy, w Canvie możemy zrobić środek, który ma jedynie 100 stron. Także jeżeli zainteresowani tematem, to zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka, a ja się zabieram za tworzenie ostatnich lekcji kursu KDP Pro. Jedziemy z tematem.
Dobra, zaczynamy działać i w pierwszej kolejności wejdźmy sobie w takim wypadku na Creative Fabrica i pobierzmy sobie jakieś dwa manuskrypty, na których będziemy sobie pracować. W tym przypadku wystarczy sobie tutaj najechać na Graphics i mamy taką zakładkę jak KDP Interiors, sobie klikamy w nią, pobierzemy sobie jakieś dwa przykładowe manuskrypty. Niech to już będą właśnie takie świąteczne, które nam się tutaj wyświetlają. Mamy 79 stron dot to dot. Ok, niech będzie ten. Co jeszcze możemy sobie do tego pobrać? How to draw cute animals. Jak widzicie, 100 stron, także mamy razem 179 stron do zrobienia i jak wiemy, w Canvie tego zrobić nie możemy. Zaraz się dowiecie, jak to w bardzo prosty sposób da się wykonać. Dobra, pierwszy środek download, drugi środek download i czekamy, aż się pobierze. Dobra, jak nam się już pobrało, to otwieramy taką paczkę, bo zazwyczaj to będzie właśnie w zipie, czyli spakowane. Otwieramy sobie takiego zipa i tutaj, jak widzicie, mamy już ten środek nawet w PNG, co się rzadko zdarza. Natomiast nas dzisiaj interesuje ten PDF, tak żebyście się nauczyli, jak wyodrębniać właśnie poszczególne strony z pliku całościowego, z pliku PDF. Tutaj nawet ten autor tego wnętrza udostępnia nam okładkę.
Także jak widzicie, kompleksowo tutaj nas obsługuje. Dobra, ale to nie jest tematem dzisiejszej lekcji. Dzisiaj sobie musimy ten PDF plik rozebrać na części pierwsze. Jak już mamy to wszystko rozpakowane, to wchodzimy sobie na przykład na taką stronę jak ilovepdf.com i tutaj wybieramy sobie plik PDF, aby go podzielić. Wobec tego wybieramy z dysku i nam tutaj wygeneruje właśnie ten cały plik już w poszczególnych stronach. I jak widzicie, po załadowaniu tego właśnie manuskryptu, tutaj mamy każdą stronę z osobna i teraz wystarczy tutaj wybrać sobie wyodrębnij strony po prawej stronie. Możemy wybrać sobie poszczególne strony, możemy wyodrębnić wszystkie strony. My tutaj właśnie zrobimy to w ten sposób. Klikamy podziel PDF i czekamy, aż to wszystko się tutaj odbędzie. Cały proces trwał dosłownie chwileczkę i teraz mamy możliwość pobrania właśnie takiego pliku w zipie i w tym pliku już będą wyodrębnione wszystkie strony osobno. Klikamy OK, czekamy, aż to się nam wszystko pobierze. I to samo robimy w tym momencie z drugim plikiem. Pozwólcie, że to zrobię i wracamy do tematu. Dobra, mamy już to wszystko pobrane i teraz chcę Wam coś tutaj pokazać. Ten pierwszy środek Christmas Alphabet Dot to Dot and Coloring mamy w rozmiarze 8,5 na 11 i drugi ten środek również jest w rozmiarze 8,5 na 11, czyli na dobrą sprawę możemy sobie teraz wejść z powrotem na I Love PDF i tutaj w zakładkę Scal PDF wybieramy sobie te wyodrębnione pliki, które chcemy, nie musimy wszystkich, możemy wymieszać sobie te pliki dowolnie, możemy raz dać taki środek, raz dać taki, gdzieś tam ściągnąć jeszcze trzeci i wymieszać to ze sobą, powstanie nam coś unikatowego. Czyli po prostu klikamy tutaj wybierz pliki PDF, jak sobie wyodrębniliśmy już tamte wszystkie, mamy tutaj je właśnie wyodrębnione, możemy sobie zaznaczyć wszystkie po prostu i wkleić tutaj, aby później sobie połączyć te pliki w dowolnej kolejności. Natomiast my tutaj zrobimy coś innego. Jak wiemy, żeby wrzucić te pliki do Canvy i w Canvie już zrobić swój docelowy środek, aby zapisać go w PDF to print, musimy sobie te pliki przekonwertować do PNG, ponieważ Canva przyjmuje plik PNG, PDF-u tam nie wrzucimy. W tym celu należy po prostu te pliki wybrać i je skonwertować do PNG. I w tym celu właśnie przechodzimy do takiej strony jak convertio.co/pl i tutaj możemy sobie przekonwertować dowolny format pliku do dowolnego formatu pliku, oczywiście odpowiadającemu jego przeznaczeniu. Wobec tego tutaj możemy sobie wybrać PDF z PDF do PNG. PNG. OK. I teraz wybieramy sobie tutaj te wszystkie pliki, które właśnie przed chwilą wyodrębniliśmy ze wszystkich tych środków, które chcemy połączyć. Klikamy otwórz Czekamy chwilkę i ukazuje nam się taki właśnie oto obraz. Mamy tutaj te wszystkie pliki i teraz wystarczy kliknąć konwertuj, konwertuj i czekamy, aż cały proces się zakończy. Tutaj Convertio wyrzucił mi taki komunikat, że Twój typ konta umożliwia dwie jednoczesne konwersje, czyli mogę na raz tylko dwa pliki konwertować. Ten proces trochę będzie trwał, ponieważ tych plików jest tutaj dosyć sporo, natomiast na pewno szybciej, aniżeli mielibyście tworzyć taki środek samemu od początku. Natomiast jeżeli byście chcieli przekonwertować wszystkie pliki naraz, to tutaj wchodzicie sobie w cennik i możecie wykupić po prostu za $10 na miesiąc taki właśnie pakiet, który umożliwi Wam już konwertowanie tylu plików, ile chcecie. Ok, jak już sobie przekonwertowaliśmy PDF do PNG, to możemy sobie w tym momencie już wejść do Canvy i tutaj utworzyć nowy projekt, aby właśnie te pliki tutaj wrzucić. Czyli wybieramy, tak jak tam mieliśmy 8,5 na 11 cala, ponieważ takie były obydwa środki. Zaraz Wam pokażę, jak możecie właśnie taki środek, który ma 8,5 na 11, a drugi na przykład 6 na 9, przekonwertować tak, żeby one miały ten sam wymiar i dopiero później wrzucamy je do Canvy, żeby stworzyć z tego całość. Dobra, wobec tego otwieramy sobie albo pojedyncze pliki, które chcemy umieścić w naszym projekcie, te wyodrębnione z pliku głównego PDF i przekonwertowane na PNG. W tym wypadku wystarczy go otworzyć, skopiować i wkleić do Canvy. Natomiast jeżeli byście chcieli więcej takich plików wgrać jednocześnie, to już trzeba sobie w Canvie po prostu przesłać to na serwer. Tak, czyli klikamy przesłane, prześlij z i urządzenie. Tutaj wybieramy folder docelowy i przesyłamy sobie powiedzmy te 150 wyodrębnionych plików PNG i z nich sobie później już tworzymy środek. I wgrałem tutaj te dwa właśnie pliki, które sobie skonwertowałem na szybko. I teraz oczywiście, jeżeli chciałbym tutaj teraz zmienić rozmiar z 8,5 na 11, na przykład na 6,9, to Canva Pro coś takiego umożliwia. Wystarczy kliknąć tutaj zmień rozmiar 6 na 9 cala, kliknąć kopiuj i zmień, otworzy nam się nowa karta i pojawi się tutaj właśnie już zmieniony rozmiar tego pliku. Wystarczy będzie dostosować tą grafikę do pola roboczego i mamy gotowy projekt. Natomiast jeżeli nie macie Canvy Pro, to zaraz Wam pokażę właśnie, jak możecie to zrobić w bardzo prosty sposób i darmowy zupełnie. Jak widzicie, tutaj już się ten projekt zmienił bez tak naprawdę żadnej ingerencji w tą grafikę, po prostu został przekonwertowany na rozmiar 6 na 9. A tym drugim sposobem jest użycie takiej strony jak avpdf.com i tutaj zmień rozmiar pliku PDF. Wybieramy sobie taki plik i jak już tutaj mamy ten plik wgrany, to wybieramy sobie tutaj cale, milimetry, tak jak wolicie. Jeżeli chcemy zmienić z 8,5 na 11, to klikamy sobie tutaj. Jeżeli chcemy zmienić na 8,5 na 11, to takie wybieramy. Natomiast my chcemy zmienić na 6 na 9. Zmień rozmiar. Chwilkę czekamy i możemy pobrać taki już plik gotowy.
I tak to będzie wyglądało właśnie. Z tym, że tutaj musicie wziąć pod uwagę, że zmieniamy rozmiar pliku PDF, a nie PNG. Wobec tego, jeżeli planujecie coś takiego zrobić, to zróbcie to przed konwersją na PNG, zmniejszcie sobie ten rozmiar pliku, czy zmieńcie go dowolnie i wtedy dopiero z tego pobranego pliku zróbcie PNG, wrzućcie do Canvy i twórzmy środek. Dobra, jak w takim wypadku zrobić w tej Canvie środek, który ma więcej niż 100 stron? Utworzyłem sobie właśnie w Canvie 100 stron, takich samych stron, aby tylko Wam pokazać, jak to działa. Jak widzicie, już tutaj nie mogę tej strony powielić, na dole nie mogę tej strony dodać, jest tutaj wszystko na szarym polu. Co wobec tego robimy? Pobieramy sobie oczywiście ten nasz środek 100-stronicowy w PDF do druku, czyli wybieramy pobierz PDF druk, klikamy pobierz. OK, jak się już pobrało, to wystarczy w tym momencie stworzyć sobie jeszcze te strony, które nam brakuje, czyli na przykład 50 brakujących stron, czy 100 stron, które nam brakuje. Będziemy mieli wówczas 200-stronicowy manuskrypt i tak tutaj zrobimy na przykład tego filmu. Pobierzemy jeszcze raz to samo i pokażę Wam, jak zrobić z tego właśnie 200-stronicowy manuskrypt. Wobec tego klikamy pobierz raz jeszcze, druk PDF, pobierz i czekamy. Ok, mamy już dwa pliki 100-stronicowe pobrane i teraz należałoby wrzucić to do KDP. Jak to jednak zrobić, jeżeli to są dwa osobne pliki? No musimy je połączyć w bardzo prosty sposób i również darmowy. I znów tutaj kłania nam się I Love PDF. Wybieramy sobie pliki, tutaj wybieramy zakładkę Scal PDF, wybieramy pliki. Mamy te dwa pliki już wgrane. To są 100-stronicowe dwa pliki, jak widzicie liczba stron 100, liczba stron 100 i scal PDF. Czekamy, aż to wszystko się przekonwertuje, klikamy pobierz scalony PDF, zapisujemy go sobie na dysku i w tym momencie mamy już gotowy plik do wrzucenia na KDP, który ma 200 stron, który jest w pliku PDF. Otwórzmy go sobie, żeby Wam pokazać. Jak widzicie, stron jest tutaj 200, także cała filozofia w Canvie. Oczywiście nie mamy możliwości zrobienia powyżej 100 stron, natomiast wystarczy zrobić kilka plików, połączyć je w jeden i mamy gotowy środek do wrzucenia na KDP. I tak właśnie dzięki takim prostym trikom możecie sobie pobrać z tej Creative Fabrica naprawdę dowolną ilość środków, jeżeli macie subskrypcję, wykorzystać te środki, wykorzystać pojedyncze strony w tych środkach, wymieszać je ze sobą tak, żeby powstał jakiś wyjątkowy, nowy Activity Book, który będzie się wyróżniał na tle właśnie takich wszystkich takich samych, które każdy pobiera i po prostu dorabia jedynie okładkę, wrzuca na KDP. Tego jest mnóstwo. Natomiast jeżeli się wysilicie troszkę, poświęcicie więcej czasu, to można zrobić coś z niczego, tak naprawdę coś wyjątkowego, coś, czego nikt inny mieć nie będzie.
Jak widzicie, macie tutaj gotowe wnętrza, nie musicie tego sami projektować, możecie sobie to pobrać i możecie z tego zrobić taką hybrydę kilku właśnie aktywności, czy to dla dzieci, czy dla dorosłych, czy kolorowanki, czy dot to dot, czy maze, czy i tak dalej. Naprawdę możliwości jest mnóstwo. Jeżeli interesuje Was Creative Fabrica, to pod tym filmem znajdziecie link na 20% zniżki, także zapraszam serdecznie do wykorzystania właśnie tej okazji.
I mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i oglądajcie inne moje filmy na YouTubie, ponieważ przekazuję tam Wam naprawdę wartościowy content, content za darmo, który możecie wykorzystać w praktyce. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!